Bo nie przyszedłem wzywać do pokuty sprawiedliwych, ale grzeszników. Jezus mówi, że nie chce żadnej ofiary. On chce miłosierdzia, tak? Czy to jest ważne? Oczywiście. Zobacz, Ewangelia Jana, ósmy rozdział, werset pięćdziesiąty pierwszy, czytamy tutaj. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeśli ktoś będzie zachowywał moje słowa, nigdy nie ujrzy śmierci. A więc miłosierdzia chcę, a nie ofiary. Jeśli będziesz to zachowywał, nigdy nie ujrzysz śmierci, Jezus. Jezus mówi, tak? Może ktoś sobie pomyśli, no to czy mamy jakiś wzór, jak wobec tego Jezus postępował? Tak? No, mamy. Co robił Jezus? Zobacz. E, Mateusza chociażby dziewięć trzydzieści pięć. I obchodził Jezus wszystkie miasta i wioski, nauczając w ich synagogach i głosząc Ewangelię Królestwa, uzdrawiając wszystkie choroby i wszelkie słabości wśród ludzi. A więc tutaj widzimy, że Jezus uzdrawiał, tak? Każdą, e, wszelkie słabości wśród ludzi, tak? I każdą chorobę. Wszelkie choroby. Wszelkie choroby, tak? Dalej, Mateusza dziewiętnaście dwa. I poszły za nim wielkie tłumy, a on ich tam uzdrowił. To robił Jezus. Uzdrawiał, tak? Mateusza cztery dwadzieścia cztery. A wieść o nim rozeszła się po całej Syrii i przyprowadzono do niego wszystkich, którzy się źle czuli, którzy byli nękani różnymi chorobami i cierpieniami, a także opętanych, obłąkanych i sparaliżowanych, a on ich uzdrawiał. To robił Jezus. Ewangelia Łukasza cztery czterdzieści. A gdy słońce zachodziło, wszyscy, którzy mieli cierpiących na rozmaite choroby, przyprowadzali ich do niego, a on na każdego z nich kładł ręce i uzdrawiał ich. Jezus to robił. dziewięć jedenaście Łukasza. Gdy ludzie się o tym dowiedzieli, poszli za nim, a on ich przyjął i mówił im o Królestwie Bożym i uzdrawiał tych, którzy potrzebowali uzdrowienia. To właśnie robił Jezus. O tymczasem w organizacji Świadków Jehowy ludzie wciąż masa-, masowo odmawiają przyjęcia krwi, a więc nawet dziś, nawet dziś składa się ofiary z ludzi, niestety również z dzieci.
Dlaczego? No bo świadomie rezygnuje się z szansy wyzdrowienia, godząc się jednocześnie na śmierć. Wielokrotnie rodzice yy, czy też bliscy osób, które potrzebują transfuzji krwi, wielokrotnie spotkali się, spotykają i będą spotykać z oświadczeniami lekarza, że mamy jedną, jedyną szansę. Nie? I wtedy świadkowie Jehowy, zindoktrynowani przez ichne ciało kierownicze, wierzący, że ciało kierownicze jest jedynym kanałem łączności ich z Bogiem, wierzą, że to, co mówi ciało kierownicze, to, co mówi ich organizacja, mówi Bóg. W związku z tym uważają, że lepiej jest umrzeć takiej osobie, niż złamać nakaz wobec Boga. Dlaczego? No bo w związku z tym boją się obrazić Boga, tak? A więc składają mu ofiarę. Świadomie rezygnuje się z, szans, z szansy wyleczenia w organizacji Świadków Jehowy, godząc się jednocześnie na śmierć. I teraz <clears throat> zastanówmy się, jak na to zapatruje się Bóg J H W H, tak? Bóg, Bóg Jahwe w Starym y, Testamencie. Jeremiasza otwórzmy, trzydziesty drugi rozdział, werset trzydziesty piąty. Czytamy tutaj. Zbudowali wyżyny Baala w dolinie syna Hinnom, by przeprowadzić swoich synów i swoje córki przez ogień ku czci Molocha, czego im nie nakazałem. Nie przyszło mi to nawet na myśl, by czynić tę obrzydliwość i Judę przywodzić do grzechu. Bóg nigdy, nigdy, rozumiesz to? Nigdy, nigdy nie chciał ofiar z ludzi. Jest to dla niego obrzydliwość. Nie przyszło mu to nawet na myśl. I nazywa to grzechem. Przeczytaj sobie. Jeremiasza trzydzieści dwa, trzydzieści pięć. Zobaczmy nieco wcześniej. dziewiętnasty rozdział Jeremiasza od czterech do sześciu. Ponieważ mnie opuścili i zbezcześcili to miejsce, paląc w nim kadzidło innym bogom, których nie znali ani ich ojcowie, ani król, królowie Judy, i napełnili to miejsce krwią niewinnych. W jaki sposób? I pobudowali wyżynę Baalowi, aby spalić swoich synów w ogniu, jako całopalenia dla Baala, czego im nie nakazałem, ani nie mówiłem tego. Nie mówiłem i co nie przyszło mi nawet na myśl. Dlatego oto nadchodzą dni, mówi Jahwe, w których to miejsce nie będzie już nazywane Tofet, ani Doliną Synów Hinnom, ale Doliną Rzezi. Doliną Rzezi. Takie coś Bóg nazywa otwarcie, tak?
Zobaczcie, przecież to takie traktowanie synów i córki yy, kłaść jako ofiarę dla jakiegokolwiek Boga, to nawet nie przyszło Bogu na myśl. Nawet mu nie przyszło na myśl. I to miejsce nazwą, nazwał Doliną Rzezi. Zobacz. No, oczywiście teraz ktoś może powiedzieć, no ale <clears throat> chwileczkę. My przecież nie przeprowadzamy nikogo przez ogień, tak? Tak jak tutaj czytasz. No co, o co tu chodzi? O co ci chodzi w ogóle? Nie? To powiedz mi, <clears throat> jeśli tak myślisz, jaki skutek niepodania krwi w chwili, gdy nie ma czasu na inne działanie? Jaki będzie skutek niepodania krwi w chwili, w której nie masz czasu na inne działanie? Gdy liczy się czas, więc tak jak już mówiłem, erytropoetyna nic nie da, bo pacjent, pacjent wcześniej umrze, niż ona zacznie działać. Rozumiesz? Jaki będzie skutek takiego działania? Bez tlenu mózg umiera w ciągu czterech do pięciu minut. Tylko krew jest w stanie transportować tlen w organizmie. Tak? Ubytek krwi, yy, jeśli dojdzie na przykład do przecięcia tętnicy, następ, nastąpi duży ubytek krwi, tak? A ty jej natychmiast nie uzupełnisz, to twój bliski umrze. Umrze dlatego, że mu na to pozwoliłeś. Dlatego, że nie ratowałeś go wszelkimi dostępnymi sposobami. I skutek będzie ten sam, co przeprowadzenie dziecka przez ogień, czy nie? Co zatem wybrać? Życie czy śmierć? Bo tutaj przed takim wyborem stajesz. Nie dopuścić, by ratowano takiego człowieka dla Boga, czy zrobić wszystko, by ten człowiek żył dla Boga? Właśnie. Zastanawiałeś się nad tym? Jak w tej sytuacji podobać się Bogu? Zobacz, <clears throat> w rozdziale czternastym Księgi Listu do Rzymian, w rozdziale czternastym, w wersecie od jedenastego do czternastego czytamy. Jest bowiem napisane, jak żyję, mówi Pan, ugnie się przede mną każde kolano i każdy język będzie wysławiał Boga. Tak więc każdy z nas sam za siebie zda rachunek Bogu. A tak już nie osądzajmy jedni drugich, ale raczej uważajcie na to, aby nie dawać bratu powodu do potknięcia się lub upadku. Wiem i jestem przekonany przez Pana Jezusa, że nie ma niczego, co by samo w sobie było nieczyste. Tylko dlatego, kto uważa coś za nieczyste, to dla niego jest nieczyste.
Zobacz, tutaj czytamy, że wszyscy staniemy przed Trybunałem Chrystusa, tak? Werset jedenasty, dziesiąty mówi, że wszyscy staniemy przed Trybunałem Chrystusa i każdy z nas sam za siebie zda rachunek Bogu. A więc nikt nie powinien ani ciebie, ani mnie osądzać, tak? Bo każdy z nas sam za siebie zda rachunek Bogu, Boga. I nie ma niczego, co by samo w sobie było nieczyste, Biblia mówi. Nie ma niczego. I to, jak, jak zostaniesz oceniony na sądzie, zastanów się, kiedy powiesz, że symbol życia, którym jest krew, postawiłeś ponad życie bliskiej osoby. Jak na ciebie spojrzy Bóg? Czy ty w ogóle rozumiesz, co, co, co mówisz? Jak, jak to jest odbierane nawet przez samego siebie? Zastanów się. Tymczasem, czego chce Bóg? Pierwszy list do, do Tymoteusza, drugi rozdział. Pierwszy list do Tymoteusza, drugi rozdział, wersety trzeci i czwarty. Jest to bowiem rzecz dobra i miła w oczach Boga naszego Zbawiciela, który chce, aby wszyscy ludzie zostali zbawieni i doszli do poznania prawdy. Tak? Bóg pragnie, żeby wszyscy ludzie byli zbawieni. Bóg pragnie, żeby wszyscy ludzie żyli. Czy śmierć bliskiej ci, ci osoby ucieszy twego Boga? Naprawdę w to wierzysz? Wierzysz w takiego Boga, który cieszy się ze śmierci człowieka i z uznaniem patrzy na twój ból, na twoją tragedię? Naprawdę w takiego Boga wierzysz? Naprawdę? A może Bóg taki nie jest? Przecież nigdy taki nie był. Zobacz, nigdy. Może masz zniekształ- zniekształcony obraz miłosiernego Boga właśnie poprzez religię, w której jesteś. Czy ktokolwiek może być ukarany przez Boga za przyjęcie transfuzji krwi? Zastanów, zastanówmy się. Jak, jak było dawniej, gdy Izraelitom zdarzyło się spożyć krew? O, zobacz, wróćmy do pierwszej Samuela, czternasty rozdział, od trzydziestego pierwszego do trzydziestego piątego, tak? W trzydziestym drugim wersecie czytamy, czytamy, że lud jadł je razem z krwią, tak? Te łupy, woły i cielęta. I doniesiono, trzydziesty trzeci werset, doniesiono o tym Saulowi, oto lud grzeszy przeciw Jahwe, jedząc razem z krwią. A on powiedział, zgrzeszyliście, przy, zgrzeszyliście, przytoczcie do mnie teraz wielki kamień. Potem Saul powiedział, rozproście się między ludem i, powiedz, i powiedzcie mu, niech każdy przyprowadzi do mnie swego wołu i swoją owcę. Zabijcie je tu i jedzcie, a nie grzeszcie przeciwko Jahwe, jedząc razem z krwią. Każdy więc z ludu przyprowadził tej nocy własnoręcznie swego wołu i tam go zabijał. Saul zbudował też ołtarz dla Jahwe. Była to, był to pierwszy ołtarz, który zbudował dla Jahwe. Tak? Czy za spożycie krwi lud został tutaj uśmiercony? No przecież wyraźnie tu czytamy, zobacz, werset trzydziesty czwarty, że za grzech musieli złożyć ofiarę. Każdy za siebie złożył ofiarę z wołu. Nikt nie zginął. Nikt też nie został wykluczony z ludu Bożego. Zauważyłeś to? Dlaczego zatem teraz ten sam Bóg miałby z automatu skazywać na śmierć każdego, kto przyjął transfuzję krwi, skoro nawet pod prawem tak nie robił? Dlaczego teraz za okazanie miłości bliźniemu, za chęć ratowania go wszystkimi dostępnymi medycznymi metodami, tak? Miałby wykluczać ze swego ludu? A może Bóg jest wciąż taki sam, tylko ludzie postanowili ulepszyć, w cudzysłowie, prawo Boże, wkładając na barki wierzących inne ciężary. Może tak jest. Bóg już Izraelitów ostrzegał przed takim działaniem, że nieboży ludzie będą chcieli zwieść innych. Zobacz. Powtórzonego prawa, Księga Powtórzonego Prawa, dwunasty rozdział, od trzydziestu do trzydziestu dwa. Czytamy. Strzeż się, byś się nie dał usidlić, idąc za nimi, gdy będą wytępione przed tobą. Nie pytaj się też o ich bogów, mówiąc, w jaki sposób te narody służyły swoim bogom. Tak samo ja uczynię. Nie uczynisz tak Jahwe swemu Bogu, gdyż wszystko, czym brzydzi się Jahwe i czego nienawidzi, czynili <clears throat> swoim bogom. Nawet swoich synów i swoje córki palili w ogniu dla swoich bogów. Cokolwiek wam nakazuję, pilnie wypełniajcie. Nic do tego nie dodasz, ani od tego nie ujmiesz. Zobacz, nic do, do tego nie dodasz. Do prawa Bożego. Jeśli Bóg mówi o zakazie spożywania, tak, to właśnie tego ten zakaz dotyczy. Tego dotyczy prawo. Niczego innego. Nic nie, nie możesz dodać, ani nic ująć. Tak? Dlaczego wobec tego w organizacji Świadków Jehowy dodano do zakazu spożywania również zakaz transfuzji? W związku z tym symbol życia i ochrona symbolu życia stoi w jawnej sprzeczności z, z życiem, a więc z tym, co ten symbol oznacza. Zastanów się nad tym. Podsumujemy sobie to wszystko w kolejnej części.